Cześć, dzień dobry. Mamy nowy, piękny dzień. Troszkę pochmurny i taki szaro-stalowy, ale jak zawsze piękny. Dzisiaj rano troszeczkę popadało, a ja chciałem pokazać Wam, jak się rozłożyliśmy i gdzie stoimy, bo wczoraj wróciliśmy z Helu już po zmroku, także nic nie kręciłem. A stoimy sobie w ten sposób. Jesteśmy na polu kempingowym Horyzont we Władysławowie, czy w zasadzie to chyba w Chłapowie, bo tutaj to jest na granicy tych dwóch miejscowości. Stoimy przy klifie. Tutaj mamy parcelki dla kamperów i dla przyczep, a przed nami są parcelki namiotowe. W tej chwili trwają prace renowacyjne na polu. Tutaj te parcele dla namiotów są zamknięte. Jest wykopany rów i ułożony nowy dren, tak żeby te parcele były przyjemne i suche. Jesteśmy tu na horyzoncie sami. Wczoraj mieliśmy towarzystwo kamperka dwie parcele dalej, ale dzisiaj już jest totalnie pusto. Pozwolę sobie przejść tutaj przez te taśmy, które odgradzają teren. Tu trwają też prace renowacyjne. Chciałem Wam pokazać bardzo fajną rzecz, mianowicie taki tarasik widokowy, z którego można podziwiać Bałtyk i plażę. O, tu zobaczcie, chyba niedawno oberwał się klif. Widać takie wycięcie w linii brzegowej i trochę rzeczy naspadało tutaj na dół. Ten kemping jest bardzo przyjemny, taki fajnie, miło uporządkowany. Tutaj mamy strefę dla namiotów, strefę rodzinną. W tym miejscu znajdują się toalety i prysznice. Tutaj letnia kuchnia, a po przeciwnej stronie mamy parcele dla kamperów i przyczep. Taki drugi rząd od tego widokowego. Miło, czyściutko, uporządkowanie. Każda parcelka, jak widzicie, jest otoczona roślinnością, także zapewnia trochę prywatności.
No i przy parcelkach mamy wyprowadzone ujęcie wody oraz podłączenie do prądu. Idziemy sobie główną aleją. Tutaj kolejne miejsca, kolejne parcele. Jak widzicie, jest tu całkiem sporo stanowisk. Tam byliśmy przed chwilą w Alei Bukowej. Tu wydaje mi się, że to Aleja Brzozowa. A nie, przepraszam, jest to Aleja Lipowa, a Brzozowa jest następna. Na terenie kempingu znajdują się też domki do wynajęcia, więc jeżeli nie macie własnej przyczepy, własnego kampera, też możecie przyjechać tu, wynająć sobie taki domek i fajnie spędzić czas. Obok części z domkami znajduje się plac zabaw. Już tutaj wczoraj Teoś obleciał wszystkie zjeżdżalnie, a obok placu zabaw mamy boisko. Szybkie spojrzenie na mapkę. Jeżeli chcecie, zapauzujcie sobie film i obejrzyjcie ją dokładnie. Na prawo od mapy jest punkt do zrzutu nieczystości. Jest słupek serwisowy Camper System, śmietniki i kolejne toalety. Witamy się z portu w Gdyni. Przyjechaliśmy pozwiedzać troszeczkę. Chcieliśmy wejść na ORP Błyskawice, ale nie wiemy, czy jest dostępny teraz do zwiedzania, bo wyczytaliśmy w internecie, że na czas zimowy jest zamknięty. Ale może uda się wejść, może przy okazji ferii zimowych można po prostu go pozwiedzać. Także zobaczymy. Trafiliśmy w bardzo kiepską pogodę. Dzisiaj ma uderzyć jakiś huragan w wybrzeże, a my zostawiliśmy przedsionek i przyczepę na klifie przy morzu. Także zaraz po zwiedzaniu uciekamy z powrotem na nasz kemping Horyzont i postaramy się zabezpieczyć nasz obóz. Dosyć mocno pada. Na szczęście mamy wodoodporne etui na telefon i dzięki temu możemy nagrać jakieś ujęcia. Może troszeczkę trząść, bo nie wyciągam w tej chwili gimbala. Zaraz przeczytamy, zaraz zobaczymy. Kasa 75 metrów dalej. Ach, widać ją. No niestety ze względu na to, że teraz prowadzone są prace konserwatorskie oraz załoga przechodzi ćwiczenia pożarowe, okręt jest niedostępny do zwiedzania. No szkoda.
Ale okazało się, że możemy zwiedzić Dar Pomorza. Jest otwarty w tej chwili do zwiedzania, więc wchodzimy. Wchodzimy, deszczowi podróżnicy. Zwiedzanie zaczynamy od zejścia na międzypokład, który służył jako pokład sypialny i dzienny dla studentów. Tą trójmasztową fregatę zbudowano w stoczni w Hamburgu w 1909 roku. Początkowo statek wykorzystywany był do szkolnych rejsów po wodach europejskich oraz Karaibach. Dziwnie się chodzi tutaj pod pokładem, bo podłoga nie jest prosta, tylko unosi się do środka statku i opada na burty. Kiedy tu chodzimy, cały czas mamy wrażenie, że statek mocno się buja na falach, chociaż ten ruch jest minimalny. Po I wojnie światowej postanowieniami traktatu wersalskiego okręt przekazany został do Francji. Ostatecznie nie był tam eksploatowany. Zobaczcie, jaki silnik. Ciekawy jestem, czy to jest silnik napędowy, czy to generator prądu. I to nie jest statek wycieczkowy, tutaj wszędzie ciasno. Trzeba oszczędzać miejsce, tak jak w naszej małej przyczepce. Tutaj mechanizm przekazujący komendy z mostka do maszynowni. Rura zastępująca łączność telefoniczną i radiową. Gdzie jesteśmy? Tu już statek się zwęża, tam dalej. Czyli jesteśmy gdzieś przy dziobie. Tu są magazyny lin i żagli. W powietrzu, wiecie co, unosi się taki zapach sadzy, zapach dymu. Już idę, synek. A tu zobaczcie, jakie ogromne szakle. Tak dla porównania moja dłoń, która też nie jest mała. W lipcu 1929 roku statek odkupił Polski Komitet Floty Narodowej wraz z innymi organizacjami poszukującymi jednostki szkoleniowej. Po remoncie w duńskiej stoczni Nakskov żaglowiec przybył do Gdyni 19 czerwca 1930 roku.
Powyżej magazynu żagli znajdują się pomieszczenia oficerskie. Dwie kajuty oraz mesa, w której oficerowie spożywali posiłki, a także odpoczywali po służbie. Na stole możemy zobaczyć kratownicę, która zabezpieczała naczynia przed przesuwaniem się podczas przechyłów. Zazwyczaj do tego celu wystarczał mokry obrus rozłożony na stole. Przy mesie znajduje się bufet, w którym posiłki z kuchni rozkładane były na mniejsze porcje. Można było też w nim zaparzyć sobie kawy czy herbaty. Wyżej znajduje się kajuta komendanta oraz salon wypełniony pamiątkami z licznych rejsów Daru Pomorza i jego załóg. Dar Pomorza pod polską banderą odbył 102 rejsy szkoleniowe, przepłynął 500 000 mil morskich, jest to odległość równa 25 rejsom dookoła świata. Wyszkolił 13 384 studentów, zasłynął jako pierwszy statek w dziejach polskiej bandery handlowej, który opłynął dookoła świat, a jego nazwa upamiętnia znaczny wkład finansowy społeczeństwa Pomorza w jego zakup. Spójrzcie na te olinowania, jak tu się w tym połapać. Po wyjściu na zewnątrz dostrzegamy, jak ogromnym statkiem jest Dar Pomorza. Długość pokładu to 80 metrów 30 centymetrów. Długość z bukszprytem wynosi 93 metry. Wysokość to 41 metrów 40 centymetrów. Szerokość pokładu to 12 metrów 60 centymetrów. Zanurzenie to 5 metrów 70 centymetrów, a wyporność statku to 2,5 tysiąca ton. Powierzchnia żagli jest równie imponująca. To 2100 metrów kwadratowych. Załoga składała się zwykle ze 189 osób, w tym 28 osób załogi stałej oraz od 150 do 200 uczniów. No, wchodzimy.
No, śliskie, uważaj.
O, idziemy na sam dziób. Uwaga na liny. No, tu to już jest konkretnie pochyło. No i kto na siatki wchodzi?
Nie ja.
Na sam przód?
Tatuś. Hej, ale teraz ty się nie
Wysoko.
No. O ja. Nikt nie idzie, no bo jakby spadł but.
Patrz, jaki widok.
No właśnie, to byśmy nie mieli buta. I płyniemy prosto hen w morze.
Do Międzyzdrojów.
Albo jeszcze dalej.
Przed deszczem uciekamy do akwarium Gdyńskiego Morskiego Instytutu Rybackiego. A tu przy wejściu są meduzy i to żywe. Ale śliczne.
Się kręcą i mają nogi.
No, musi się kręcić woda. To jest takie specjalne, okrągłe akwarium, żeby się nie poobijały o ściany. Wygląda, jakby szybowały w powietrzu. Mama poszła oddać kurtki do szatni, a tutaj na korytarzu wita nas Nemo z tatą i Dory w swoim osobnym akwarium.
Okazuje się, że teraz Nemo ma brata.
Tak, właśnie, Nemo ma młodszego brata, trzecia część. Co tam pływa?
Rybki tam są.
Ale pełno malutkich rybek. Akwarium Gdyńskie to jedna z największych placówek tego typu w kraju. Posiada najdłuższe tradycje związane ze zbiorem i ekspozycją wodnej fauny i flory. Akwarium nie tylko prezentuje ciekawe okazy, ale stara się również przekazać wiedzę naukową na temat fauny wodnej. A teraz podzielę się z Wami małą ciekawostką, o której przypomniałem sobie podczas montażu tego filmu. Kiedyś hodowałem płocie i okonie w akwarium w domu. Zauważyłem, że przed burzą lub sztormem stały tak samo jak te tutaj w Gdyni z głowami skierowanymi w dół. Nie zwracały uwagi na to, co się dzieje wokół nich i nie były wtedy zainteresowane pokarmem. Jak widać, z zachowania ryb można wiele wyczytać. Tego dnia w Gdyni i do nas zbliżał się sztorm. Przyjedźcie tu i poznajcie zwierzęta zamieszkujące przybrzeżne wody Bałtyku, Amazonii, rafy koralowej, mieszkańców oceanicznych głębi oraz stworzenia zamieszkujące na styku lądu i wody. Zwierzęta można podziwiać na przestrzeni trzech pięter budynku rozmieszczonych w 68 akwariach ekspozycyjnych. Pojemność zbiorników sięga od 200 do 10 tysięcy litrów, w których znajduje się ponad 1500 żywych organizmów z około 250 gatunków. W sali dydaktycznej poznacie wiele ciekawych faktów z życia zwierząt morskich z całego świata. Można tu obejrzeć niesamowite eksponaty i doświadczyć ich rzeczywistego rozmiaru.
Średnio to Maja i potem mama i potem to.
Tu mamy taką niesamowitą rybę. Jest to samogłów, ale zobaczcie, co jest najciekawsze. Występuje też w naszej części Bałtyku. Niesamowite. Teoś, gdzie ty wylądowałeś?
Paszczy megalodona.
W paszczy megalodona. Ale to musiało być ogromne zwierzę.
Albo rekina wielorybiego.
A tu zobaczcie rozmiary megalodona, porównanie. Ale to było ogromny rekin. A spójrzcie tutaj, głowa miecznika. Totalnie niesamowite. Jest to trochę ciemno, ale tak dla porównania zobaczcie na jego oko i moją dłoń. Ale to jest ogromna ryba. A tu zobaczcie, mamy naprawdę niesamowite rybki. Cud natury. Nazywają się czterooki, a to dlatego, że pływają, zobaczcie, tak przy powierzchni. Ich oczy do połowy zanurzone są w wodzie i dzięki specjalnej ich budowie mogą widzieć to, co dzieje się nad powierzchnią, tu gdzie polują na bezkręgowce, małe kraby, oraz widzą to, co dzieje się pod wodą równocześnie. Niesamowite.
Co, daj mi gimbala. Mamy tutaj krokodyla.
A tam jest krokodyl.
Tak, tak, no.
Na górze łeb jego wystaje.
Czekaj, daję ci kawałek.
Na górze jest łeb.
No, czekajcie.
Górze jest łeb jego.
Głowa jego wystaje. O, Teoś, tu jest ta kolorowa, zobacz. Widzisz? Co ma strzałę.
Gdzie tutaj? Tutaj?
A tu zobaczcie coś super fajnego. Przekrój dna i zwierzęta, które w nim żyją. Pamiętacie, jak w Belgii zastanawialiśmy się, czy to było w Holandii, nad różnymi formacjami piaskowymi, które były na miejscu odpływu w piasku. Teraz możemy zobaczyć, jak wyglądają niektóre zwierzątka, które żyją w Bałtyku, przy brzegu, jak one sobie tutaj kopią tunele, jak wyglądają i co najważniejsze, jakie ślady zostawiają. Jest bardzo fajne porównanie między Morzem Północnym a Bałtykiem. Zobaczcie wielkość małży, jak się różnią te z Morza Północnego i nasze bałtyckie.
Są Międzyzdroje?
Nie, ale mamy Wolin.
Tu na środku znajduje się taka wielka mapa Bałtyku i można naciskać przyciski.
Synek, poczekaj. Patrzcie, zaświecę wam zaraz Wolin.
Gdzie jest Wolin?
Szukajcie.
A jest i Wolin! Jest i nasza mała wyspa. Możemy sprawdzić, gdzie znajdują się jakie głębie i zatoki. Ktoś ma tutaj niesamowitą zabawę. Niebo robi się sztormowe, dlatego szybko wracamy na kemping i zabezpieczymy naszą przyczepę. Polecamy Wam, jeżeli będziecie w okolicy, przyjść do akwarium w Gdyni. Jest naprawdę świetnym miejscem na wycieczkę z dzieciakami. Jest tutaj sporo różnych ekspozycji, sporo zwierząt, które można zobaczyć, a także mapa Bałtyku, zwierzęta, które w nim żyją oraz porównanie wielkości różnych egzotycznych zwierząt. I wróciliśmy na kemping. I słuchajcie, nasz przedsionek dzielnie walczy z wiatrem. Nie jest tak super przytwierdzony, jakby to zwykle wyglądało. Nie mamy aż tylu szpilek wbitych, co zazwyczaj, bo tutaj jest mięciutko bardzo i stwierdziłem, że i tak nie ma sensu. Więc bardziej przywiązany był do przyczepy i muszę Wam powiedzieć, że nieźle podskakuje na wietrze. Zobaczcie, jak to wygląda. Wieje bardzo mocno z nadmorza, wieje z nad klifu, wieje też bardzo mocno z nadlądu. I podjęliśmy decyzję, że ściągamy, chowamy przedsionek, ale przynajmniej po deszczu na tym wietrze szybko wysechł. Więc zaraz ściągamy przedsionek. Dzisiaj tak jesteśmy tutaj ostatnią noc. No i będziemy bez przedsionka. <laughs> Pokażę Wam jeszcze od zewnątrz, jak to wygląda. Cały się przesunął, także część linek jest luźna. O, widzicie, tutaj mi się jedna linka przed chwilą zerwała. Jak mówiłem, jest tutaj grząsko i miękko. Tutaj też się poluzował, także nie ma co. No i oczywiście nie przypinałem go tak jak zwykle do rączek manewrowych przyczepy. To też by go bardziej ustawiło, ale nie ma co ryzykować, bo jak będzie mocniej wiało w nocy, no to szkoda się w nocy zrywać, wychodzić z przyczepy i wtedy składać przedsionek. Także zrobimy to sobie, póki te podmuchy nie są ciągłe, tylko są takie uderzenia, wiecie co? Idzie od morza uderzenie, uderza w przedsionek, chwila jest ciszy i tak samo od strony lądu. Jest moment taki, gdzie tak jak teraz nie ma wiatru i nagle jest uderzenie, także sztorm dopiero się rozpoczyna.
Uuu, muszę go łapać, bo zaraz odleci. I przedsionek już schowaliśmy. Jest już sobie w bagażniku dachowym. Także chyba cofnę tutaj samochodem na parcelę, tak żeby nam nie dmuchało w przyczepę od boku. I w zasadzie jesteśmy przygotowani na uderzenie. Jesteśmy już w przyczepie. Całkiem, słuchajcie, nieźle dmucha. Co chwilę przyczepą nam rusza delikatnie na boki.
A nawet drzwi!
Widać to na tym łapaczu snów.
Mogę wam coś powiedzieć, widzowie? Nawet ruszały raz nam się drzwi.
Oczywiście. No, ruszają się drzwi. W ogóle wszystko lata na boki. Na tylnym łóżku zrobiło się zgrupowanie. Dzieciaki siedzą. Justyna z T8 układają takie magnetyczne klocki. Nawet łateczka poleciała do tyłu.
Nawet takie są klocki.
Nawet takie. Ogólnie to zepsuł nam się kran. Nie wiem, co się dokładnie wydarzyło, ale woda wycieka tym otworkiem z tyłu.
Patrz na łapisie.
Tu się chyba coś wyrobiło, albo podczas jazdy wypadła jakaś zaślepka. Ale może uda mi się to zaprezentować. Ale kiedy odkręcę wodę, polała się właśnie. Także nie używamy kranu, lecimy na patencie. Mamy taki zwykły zbiorniczek i po prostu on nam działa jako kranik. Tu jeszcze chciałem Wam się pochwalić kolejnymi kubeczkami do kolekcji. Mamy tu kubek kapitański z Daru Pomorza oraz pamiątkowy kubek z Gdyni. I mamy też tu małego kempingowego pieska. Z Łatką przed chwilą byliśmy na spacerku. Połapała wiatr, obszczekała wszystkie ruszające się drzewa. Jednym słowem obroniła nas. A teraz myszkuje. Zjadła swoje jedzonko i teraz szuka węszy.
Ja chcę, mamo, na dwie kreski, tylko w środku niech będzie płyt.
Gdzie by tu się położyć?
Ja chciałem taką.
Zaczęły wyć syreny. Nie wiem, czy wy to też słyszycie. To chyba straż pożarna tutaj. Może jakaś gałąź, jakiś konar lub drzewo się przewróciło w okolicy. Zobaczcie, jakie tu zaawansowane figury geometryczne powstają.
<laughs> Latawiec Teoś.
I zupełnie przypadkowo latawiec. <laughs> To my tu sobie
Tak?
Sobie zobaczymy.
jeszcze pobudujemy, a z wami widzimy się jutro. Do zobaczenia, cześć!
Pa!